Buenos dias.
Hola amigos! Czy doszliście już do siebie po wizycie w rajskim parku Tayrona, który pokazywaliśmy Wam w poprzednim odcinku?
To co, może teraz pora na wizytę w jednym z najsłynniejszych miast świata?
Co powiecie na Medellin? Jest dreszczyk emocji?
No i słusznie.
Vamos!
Wydarzenia, które miały miejsce w końcówce dwudziestego wieku sprawiły, że Medellin zyskało złą sławę nie tylko w samej Kolumbii, ale właściwie na całym świecie. Słyszeliście może o zawziętej rywalizacji Medellin z Cali, szemranych interesach, brutalnych ulicznych rozgrywkach i niebezpiecznej grze w walce o władzę i wpływy?
Te ponure czasy miasto ma już dawno za sobą. Wraz z nadejściem dwudziestego pierwszego wieku jego władze skutecznie i dynamicznie wprowadzają program Medellin od strachu do nadziei. Położenie w dolinie i otoczenie wzgórz sprawiły, że system komunikacji jest tutaj na niespotykanie wysokim poziomie.
Przewyższenia wkomponowane są liczne ruchome schody. Kolejka linowa pozwala dotrzeć do wysoko położonych dzielnic, a rozbudowana sieć metra sprawia, że możemy się poczuć jak w Nowym Jorku czy Londynie. W dwóch słowach, innowacyjność i nowoczesność.
Cieszy się ono sławą miasta wiecznej wiosny. A skoro wiosna, to kwitnące kwiaty i piękna tradycja, święto Desfile de Silletos, czyli barwny korowód paradujący ulicami w pierwszym tygodniu sierpnia. Na co dzień zaś barwne kompozycje kwiatowe wplecione w bujną roślinność tworzą wertykalne ogrody, ciesząc oko, a przy tym poprawiając jakość powietrza.
Jeśli chodzi o najbardziej znane postacie miasta, to z pewnością ma ono dwóch bohaterów. W kontekście sztuki Fernando Botero uchodzi za jednego z najznamienitszych artystów dwudziestego wieku, nie tylko w skali miasta czy Kolumbii, ale całego globu.
Unikatowy styl wizjonera obfituje w miękkie, zaokrąglone, słodkie, ale też i pełne groteski, a przy tym i wdzięku postacie.
Z jego sztuką spotkacie się na placu Botero, gdzie podziwiać można kilkanaście imponujących rozmiarów prac wkomponowanych w zielony teren parku. Te prawdziwie górskie wysokości dają możliwość wzbicia się w powietrze i podziwiania Medellin z lotu ptaka. Latanie paralotnią, bo o tę aktywność właściwie chodzi, jest tu niezwykle popularną formą aktywności. Jeśli tylko macie dwie trzy godziny wolnego czasu, zdecydowanie warto dać się ponieść adrenalinie.
Hola a todos, amigos de Polonia, mi nombre es Jan Canesto, soy guía de turismo en la ciudad de Medellín, Colombia, y el día de hoy quiero, quiero invitarlos que vengan a Medellín, que se den la oportunidad de conocer una ciudad vibrante en constante transformación, para deambular, para conocer, para explorar nuestras calles, nuestra arquitectura, nuestras plazas y ver cómo vivimos nosotros acá y aprender de nuestra cultura.
Miasto ma wiele odcieni, ale żeby poczuć jego przyspieszone tętno, powinniście sami tutaj przyjechać.
A my nie kończymy na dzisiaj, przenosimy się jeszcze na chwilkę do jednego z ładniejszych, małych miasteczek Kolumbii. Guatape?
Pewnie, że tak.
Wspominałaś, Ania, o miastach o wielu barwach.
Tak, i trafiłam w punkt, ponieważ Guatape, w którym właśnie jesteśmy, to najbardziej kolorowe miasto w całej Kolumbii.
To niewielkie miasteczko usytuowane jest około osiemdziesięciu kilometrów od Medellin. Mimo iż liczy niespełna dziesięć tysięcy mieszkańców, jest sporą atrakcją nie tylko dla turystów z zagranicy, ale i Kolumbijczyków, którzy chętnie spędzają tu swoje weekendy i dni wolne.
Pośród barwnych okiennic i bogato zdobionych drzwi, elementem, który zdecydowanie jest wizytówką miasta, są zocales, czyli charakterystyczne zdobienia dolnej części domów. Niegdyś religijne rodziny umieszczały tam symbol lamy, który z pewnością niejednokrotnie tutaj zobaczycie, natomiast współcześnie tradycja ta ewoluowała i w ostatnich latach zdobienia nawiązują do pracy czy zainteresowań mieszkańców. Jednak największą gwiazdą tej okolicy niezaprzeczalnie jest La Piedra del Peñol.
Inaczej zwana Peñón de Guatapé. Jest to kolosalnych rozmiarów granitowy monolit powstały dziesiątki milionów lat temu. Przez cały ten czas stał tu w niezmienionej formie, będąc przedmiotem kultu religijnego Indian. Sytuacja diametralnie zmieniła się w połowie dwudziestego wieku, gdy Luis Eduardo Villegas wspiął się na szczyt góry, a wkrótce po tym zakupił ją wraz z ziemią. Aby umożliwić miłośnikom pięknych widoków podziwianie tej panoramy z góry, powstały tutaj schody prowadzące na sam szczyt. No i co, Ania, były liczone schody?
Na początku tak, ale muszę przyznać, że gdzieś w połowie się pogubiłam. Na szczęście ostatni schodek jest podpisany i wiemy na pewno, że pokonaliśmy sześćset pięćdziesiąt schodków. Czy było warto?
No zdecydowanie tak, chociaż trzeba przyznać, że łatwo nie było, bo spacer rześkim tempem zajmuje od piętnastu do dwudziestu minut. Natomiast jak już wejdziemy na górę, to czekają na nas naprawdę niezapomniane widoki. Na wyobraźnię działa fakt, że dwie trzecie skały ukryte jest pod ziemią. Za to na północnej części monolitu widoczne są sporych rozmiarów litery G U, będące śladem rywalizacji mieszkańców Pueblo Colorido oraz El Peñol o prawa do posiadania głazu.
Ci drudzy, widząc próbę namalowania nazwy Guatape, siłą powstrzymali sąsiadów przed naznaczeniem terenu. Jak już wcześniej wspominaliśmy, zwaśnione miasteczka skutecznie pogodził pan Villegas, który to nabył prawa do własności olbrzyma. Czy inwestycja w granit się opłaca? Patrząc na tłumy odwiedzających, nie mamy cienia wątpliwości.
Z tarasów widokowych rozpościera się widok na jeziora, które powstały po wybudowaniu tamy Guatape. Być może zachęcą one Was do zmiany perspektywy i przemierzenia tych bajkowych krajobrazów łódką.
Wiesz co, Bartek? Nie spodziewałam się, że Medellin i jego okolice będą aż tak ważną częścią naszej kolumbijskiej wyprawy.
Tak, okazuje się, że ten kraj ma do zaprezentowania nie tylko tropikalną, unikatową przyrodę, ale też pełne kontrastów, kolorów i życia latynoskie miasta. A czy wasze wyobrażenia o Medellin mają odbicie w tym, co dziś wspólnie zobaczyliśmy?
Podzielcie się z nami swoimi spostrzeżeniami w komentarzach.
Do zobaczenia w Kolumbii.